Cześć, witam Was. <clears throat> Dzisiaj wybierzecie sobie jedną talię. Ja je wszystkie tutaj potasuję. Talia numer jeden, talia numer dwa, talia numer trzy. I jeszcze damy talię numer cztery. Ups, ups, ups. I talia numer pięć. Wybierzcie sobie, która talia Wam najbardziej dzisiaj pasuje i właśnie z niej dostaniecie jedną kartę właśnie przekazu. Co ta osoba ma Wam do powiedzenia, co ta osoba, o której myślicie, jakaś ważna osoba ma Wam do powiedzenia. Ok, jakaś informacja od tej osoby. Wybierzcie talię i zapraszam. Będzie talia numer jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Jeżeli wybrałaś talię numer jeden, no to to będzie wiadomość dla Ciebie. Co ta osoba chce Ci powiedzieć, przekazać. Może nie ma takiej sposobności, okazji, albo się wstydzi. Hmm. Wydaje mi się, że ta osoba chce Ci przekazać, że musisz sobie z czymś poradzić, że może masz jakieś, jakieś bóle, lęki albo jakieś rodzinne tarapaty i problemy i ta osoba życzy Ci, żebyś Ty sobie jakby z tym umiała poradzić, mogła poradzić, e, wiedziała jak poradzić. Może ta osoba chce Ci pomóc, a jeżeli nie, to troszczy się o Ciebie, martwi się o Ciebie, że jakaś Twoja sytuacja rodzinna e, wpływa na Ciebie w jakimś sensie niekorzystnie, albo jakoś Cię krzywdzi, albo jakoś Cię smuci. Ok. Jeżeli wybrałaś talię numer dwa, zobaczymy, co ta osoba ma Ci do powiedzenia. Ta osoba ma ochotę odpocząć, ta osoba nie ma ochoty gdzieś biegać, latać, wychodzić. Na przykład jeżeli się umówiliście, to raczej ta osoba wolałaby zostać w domu. Jeżeli się nie umówiliście, to już wiesz dlaczego, bo po prostu ta osoba nie ma siły, nie ma ochoty. Dlaczego ta osoba jest taka powolna, zapytajmy. Mam wrażenie, że ta osoba po prostu ma dużo myśli w głowie, dużo emocji, jest taka rozemocjonowana, może się stresuje. Ta osoba się stresuje i dlatego wrę-, wręcz jakby no nie ma, nie ma ochoty działać, wychodzić, jest jakaś taka pasywna, więc, um, więc może nie naciskaj tej osoby, bo po prostu nic z tego nie będzie. Ta osoba w tym momencie jest pasywna i nie chce Ci powiedzieć, jak bardzo się stresuje, ale jednak się stresuje. Jeżeli wybrałaś tę talię, to co ta osoba chce Ci powiedzieć, przekazać? Ta osoba może boi, wstydzi, nie chce Ci powiedzieć, ale wydaje mi się, że tej osoby w jakimś sensie kończą się pieniądze.
Może ta osoba nie jest zamożna, może wydała, wydał wszystkie oszczędności, może straciła, stracił pracę, albo jeżeli ma pracę, to ma dużo wydatków, może bardzo dużo, może wydał, wydał wszystkie pieniądze i po prostu nie ma, nie ma już, nie ma już tak dużo tych, co mu zostały. Albo ma jakieś duże wydatki, o których Ci na przykład mówi albo nie mówi, ale właśnie te wydatki gdzieś tam nad nim wiszą i ciążą i, i nie chce Ci powiedzieć albo Ci nie mówi, albo wręcz chce Ci powiedzieć, ale, ale nie znalazł sposobności, że po prostu no, na razie jakby nie jest, nie jest bogato u niego. Dobrze, jeżeli wybrałaś tę talię, to zobaczymy, co ta osoba chce Ci powiedzieć. Ta osoba chce Ci powiedzieć, że bardzo ważne jest, żebyś miała cierpliwość, żebyś cierpliwie czekała i żebyś miała determinację w dążeniu do celu. Więc jeżeli jest to wiadomość związkowa, związana z Wam, z Waszą dwójką, to bardzo możliwe, że z jakiegoś powodu jeszcze nie możecie teraz na przykład się spotkać albo być razem, albo coś jest na Waszej drodze, więc ta osoba mówi Ci, żebyś czekała i żebyś po prostu miała determinację, bo prędzej czy później się to uda. Jeżeli natomiast to nie jest związane z, z nim konkretnie, to yy, w takim razie ta osoba, ten ktoś, on zachęca Cię do tego, żebyś to Ty miała właśnie tę determinację i na coś czekała z wytrwałością. Ok, jeżeli wybrałaś tę talię, to zobaczymy, co ta osoba ma Ci do powiedzenia. Ok, ta osoba ma Ci do powiedzenia, że bardzo by się chciała zobaczyć. Bardzo by się chciała zobaczyć. Bardzo możliwe, że chciałaby to jakoś przenieść na jakiś wyższy poziom spotykania się. Może jeżeli między Wami nie było nic takiego, wiecie, na poważnie, no to on by bardzo chciał, żeby już było. On by bardzo chciał, żeby to właśnie przeszło do jakiegoś, na jakiś kolejny etap, żeby to nabrało rozpędu. Okej, dzięki, pa pa.